Cześć kochani, kciukami w górę zadecydowaliście, że chcecie, żeby na kanale została nowa seria, dlatego zapraszam Was dzisiaj na kolejny już odcinek Promki Tygodnia. Tym razem najwięcej świetnych okazji znaleźliśmy w Superpharm, dlatego właśnie od tej drogerii zaczynamy. I zaczynamy od marki Miya, która przeceniona jest o trzydzieści procent. Ja polecam Wam gorąco krem My Wonder Balm, ten żółty o zapachu mango, który kupicie za dziewiętnaście pięćdziesiąt dziewięć, jego regularna cena to dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie marka Uzdrovisco. Rzadko mówię o tym toniku, a wiem, że świetnie sprawdza się wielu osobom, sama też go bardzo lubię. Tonik Esencja, kupicie go teraz za dwadzieścia dwadzieścia dziewięć, a normalnie kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych. Następnie The Alchemy i tutaj świetna okazja, koncentrat pod oczy, który na pewno świetnie znacie z mojego kanału. Normalnie kosztuje w Superpharm sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, w internecie jego cena waha się między sto siedemdziesiąt a sto dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast teraz w Superpharm kupicie go za sto dziewiętnaście. Jeśli lubicie markę Maybelline, to ucieszy Was wiadomość, że cała ta marka jest przeceniona aż o czterdzieści procent i tutaj od siebie polecam oczywiście błyszczyki Liftergloss dwadzieścia cztery pięćdziesiąt dziewięć obecnie, a normalnie czterdzieści dziewięćdziesiąt dziewięć w Superpharmie. E, świetny fixer jest z Maybelline, jest to idealna alternatywa dla o wiele droższego fixera z Urban Decay. On kosztuje obecnie dwadzieścia siedem pięćdziesiąt dziewięć, normalnie czterdzieści sześć złotych. E, no i oczywiście bronzery, City bronzery za dwadzieścia dziewięć złotych, normalnie czterdzieści dziewięć, więc warto się w niego zaopatrzyć właśnie teraz. Marka L'Oreal również jest przeceniona aż o czterdzieści procent. Jeżeli chcecie uzupełnić zapas podkładu, to warto zrobić to teraz w Superpharm, a jeżeli chcecie kupić fajną maskarę w dobrej cenie, mocno pogrubiającą, to polecam Wam Loreal Bambi, którą ostatnio, e, przetestowałam w filmie i bardzo mi się spodobała. Jest teraz za trzydzieści cztery trzydzieści trzy, normalnie sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Zwróćcie też uwagę na ceny w internecie i na półkach, bo niektóre rzeczy w internecie są jeszcze tańsze. Na półkach w Superpharmie były wyższe ceny, nie wiemy dlaczego. Kolejna dosyć droga marka, która jest przeceniona, to marka Pupa i tutaj kosmetyki są tańsze również o czterdzieści procent, więc jest to naprawdę fajna okazja, żeby kupić sobie coś, na co polowało się od dłuższego czasu. E, ja uwielbiam kolekcję ślubną, którą znajdziecie również w szaf-, w szafach Pupa w Superpharm. E, z niej bardzo przypadła mi do gustu paleta, jej test robiłam na kanale. Paleta kosztuje teraz siedemdziesiąt osiem złotych, ona normalnie kosztuje aż sto trzydzieści, więc jest to naprawdę spora różnica. Nie wiem, czy pamiętacie, jak polecałam Wam na kanale przepiękną fioletową maskarę Pupa. Widziałam, że jest też w asortymencie Superpharm. E, jeśli marzycie o takim pięknym kolorze na rzęsach, to warto teraz kupić maskarę, bo kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych, a nie osiemdziesiąt sześć. Wracając do pielęgnacji, obniżona jest jeszcze marka Resibo w Superpharmie. E, tylko tutaj warto zwrócić uwagę, że to nie minus trzydzieści procent, a do minus trzydzieści procent.
Natomiast w przyjemnej cenie możecie kupić na przykład scrub do ciała, który bardzo fajnie złuszcza i jednocześnie nawilża, a także balsam do demakijażu, e, o przepięknym zapachu mango. Balsam normalnie kosztuje, em, osiemdziesiąt złotych, teraz kupicie go za pięćdziesiąt dziewięć. Tak samo wygląda sprawa z peelingiem, który też kupicie teraz dwadzieścia złotych taniej niż normalnie. Cała marka Tołpa przeceniona jest również o trzydzieści procent, więc tutaj zwracam Waszą uwagę na peelingi i moje ulubione maseczki. A teraz gratka dla osób, które chciały kupić taniej Foreo. Z dużym rabatem kupicie je obecnie w Superpharm z trzystu pięćdziesięciu dziewięciu złotych na sto dziewięćdziesiąt dziewięć. No i coś, na co kazał mi zwrócić uwagę InstaHusband. Zobacz, pianka Jowae jest z dużym rabatem. Tak, jeżeli ją lubicie, albo jeżeli chcecie kupić sobie fajną piankę, to polecamy. Jest przeceniona z osiemdziesięciu dwóch złotych na czterdzieści jeden. Jeśli chodzi o pielęgnację, to przeceniona też jest seria My Beauty Power od A A. E, Ja polecam Wam gorąco zarówno krem pod oczy, koncentrat bardzo lekki, jest teraz za jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jak i krem dzienny za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejna drogeria to Kontigo i tutaj zacznę od tego, że warto mieć ich kartę, ponieważ przecenione produkty mają dodatkowy rabat dla posiadaczy karty, yy, i z tego co zauważyłam, jest to dodatkowe dziesięć procent rabatu. Z marek, które dostępne są tylko i wyłącznie w Kontigo, polecam Wam gorąco markę Sentido. My polubiliśmy się bardzo z tonikiem Smocza Krew i z peelingiem z tej serii. Jest to peeling mechaniczny, więc jeżeli możecie takie stosować, to gorąco polecam. Te produkty teraz kupicie za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a ich regularna cena to pięćdziesiąt złotych. Przechodzimy do perfumerii Douglas i tutaj w szczególności chciałam Waszą uwagę zwrócić na jeden produkt. Jeśli jesteście makijażystami, to pewnie bardzo chętnie zrobicie sobie jego zapas do kufra. Mowa o pudrze Translucent od Laury Mercier. Ten puder normalnie kosztuje aż dwieście trzydzieści do dwieście trzydzieści osiem złotych, a teraz możecie go kupić za sto sześćdziesiąt pięć złotych, więc różnica jest dosyć spora. Poprzednia połowa miesiąca w Rossmannie moim zdaniem pod kątem promocji była o wiele ciekawsza, ale mimo wszystko znalazłam dla Was kilka produktów, które moim zdaniem warto teraz kupić. Na przykład z marki Bielenda Professional tonik z kwasem glikolowym jest w promocji z pięćdziesięciu trzech na trzydzieści pięć złotych. Przeceniona też jest cała seria Soraya Plante, wiecie, że też ją bardzo lubię i tutaj polecam w szczególności krem pod oczy, który teraz kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, normalnie dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć i podkład. To też jest fajny kosmetyk, ładnie kryje, pięknie wygląda na skórze, e, i przecenione są dwa odcienie, numer zero dwa i numer zero trzy, zamiast prawie trzydziestu złotych płacicie osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Seria kombucha z Sorai też jest w promocji, więc jeśli chcecie coś kupić, warto teraz to zrobić.
Jeśli chodzi o kolorówkę, tutaj promocji jest dosyć mało, ale zainteresowała mnie promocja na markę Bourjois. Kupicie teraz za połowę ceny, czyli za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć B B od Bourjois, który zresztą bardzo lubię, i podkład Healthy Mix kupicie za trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć zamiast sześćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Te promocje trwają do połowy października. I czas na drogerię Natura, o którą ostatnio bardzo wiele z Was prosiło i tutaj znalazłam najwięcej pięknych, tanich, makijażowych perełek. E, marka Sensique, kupicie ją z rabatem teraz do minus dwudziestu dziewięciu procent. Ja polecam Wam w szczególności ich przepiękne róże za dziesięć sześćdziesiąt dziewięć i rozświetlacze za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Cała marka mysecret, e, jest przeceniona również do minus trzydziestu trzech procent i przepiękne są ich palety, cudnie napigmentowane, pięknie się błyszczą. E, Magic Garden kosztuje teraz trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć zamiast czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zwróćcie uwagę na cienie pojedyncze Extreme Sparkle z dziewiętnastu dziewięćdziesiąt dziewięć na dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja jestem fanką, ogromną fanką odcienia numer zero dwa. To najpiękniejszy cień Rose Gold. Zresztą pokazywałam go u mnie na kanale. I z mysecret jeszcze, e, zwróćcie uwagę na bronzer, który też już polecam od lat. Jest teraz tańszy o pięć złotych, jest to bronzer uniwersalny, bo ma w środku aż dwa odcienie. Świetny i dla jaśniejszych, i dla ciemniejszych karnacji. Mowa o Tropical Kiss. Zaintrygowały mnie jeszcze rozświetlacze marki Catrice. Cała marka jest w promocji, e, a rozświetlacze kosztują piętnaście złotych, przecenione są z osiemnastu. Słyszałam o nich wiele dobrego, w ogóle wiele z Was pisało, że prosicie o markę, e, o test marki Catrice na kanale, więc jeśli podtrzymujecie swoje słowa, to dajcie znać w komentarzu, może uda mi się zrobić jeszcze zakupy z rabatem. Kobo ma przepiękne, wypiekane róże w wielu cudnych kolorach. Możecie je stosować również na powieki. Świetnie sprawdzą się jako cienie. Kupicie je teraz za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć z piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I z Sensique jeszcze zapomniałam powiedzieć, że polecam Wam pudry matujące. One są z kolorem, ale ten kolor nie jest taki mocno widoczny na skórze, więc z łatwością dopasujecie sobie odcień. E, Kupicie je za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć zamiast płacić piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie pudry ecocera są też w promocji, e, w drogerii Natura. Kosztują teraz dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i ryżowe, i bambusowe, i te bananowe, e, więc jeśli się na nie czailiście, to warto tam teraz po nie pójść i je kupić. I jeszcze marka, która w ogóle zdziwiłam się, że jest dostępna w drogerii Natura, mowa o iosii. E, Z iosii polecałam Wam już kiedyś bardzo mocno serum Krwawnik Tamanu. To jest świetne serum na niedoskonałości, jak jakiś nieprzyjaciel się pojawia na twarzy. E, oprócz tego z iosii ja bardzo lubię, e, maseczkę do twarzy granat i czerwone wino. Maseczkę kupicie teraz za dwa, za czterdzieści cztery złote zamiast płacić za nią pięćdziesiąt pięć, a serum Krwawnik Tamanu kosztuje trzydzieści pięć zamiast czterdzieści cztery złote.
To już wszystkie kosmetyki z drogerii Natura, które moim zdaniem teraz warto kupić w promocji, więc przechodzimy do ostatniej drogerii. Będzie to drogeria internetowa, czyli Puder i Krem, bo jest tu jedna bardzo fajna okazja. A okazja, której nie możecie przegapić, to rabat na markę The Balm do pięćdziesięciu procent i tutaj moim zdaniem w szczególności uwadze zasługuje przepiękny, klasyczny rozświetlacz na rynku od lat, ale może przez niektórych zapomniany albo niedoceniony, mowa o Merylu. Mamy dużą i małą pojemność, więc jeżeli chcecie sobie przetestować ten rozświetlacz, to warto wybrać ten mały za dwadzieścia osiem zamiast płacić za niego normalnie pięćdziesiąt sześć złotych. Bahama Mama, czyli kultowy bronzer, też jest za pół ceny z dziewięćdziesięciu pięciu złotych na czterdzieści siedem siedemdziesiąt. No i jeszcze paletka róży do policzków, którą testowałam kiedyś na kanale, uwielbiam ją, ma cztery, ma trzy róże i rozświetlacz, czyli mamy tak naprawdę aż cztery różne produkty, świetna do podróży, bo jest leciutka, zapakowana w kartonik i ona kosztuje pięćdziesiąt osiem zamiast sto siedemnaście. Kochani, to już wszystkie okazje, o których chciałam Wam opowiedzieć w dzisiejszej promce tygodnia. Jeżeli gdzieś zobaczycie jakąś super ofertę, którą powinnam pokazać szerszemu gronu, to koniecznie mi ją wyślijcie, czy to na Instagramie, czy to mailowo. Dajcie znać też, czy w tym odcinku pojawił się jakiś kosmetyk, który chcieliście kupić i ucieszyliście się, że jest w promocji. Zostawcie kciuki w górę, a i napiszcie, jakie drogerie powinny się pojawić w kolejnej promce tygodnia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę. Pa!